Kochani, słuchajcie, wielki powrót dzisiaj na siłkę. Jak to Łukasz mnie przywitał? Witaj, królu złoty. No tak, e, świetnie się czuję. Tego mi brakowało, powiem wam, że to jest super, super atmosfera, raz, że na, w samym klubie, dwa, że w naszej grupie mamy fajną grupę, także e, tutaj naprawdę, naprawdę fajna atmosfera i e, z wszystkimi się tu wyściskałem, no tego mi brakowało, tak naprawdę. Mm. Moi drodzy, zobaczcie, nawet kawy dostałem na wejście. Łukasz pomyślał o wszystkim. Mm. Co ja tu mogę jeszcze dzisiaj powiedzieć? Słuchajcie, już tutaj zrobiłem e, sesyjkę na e, bieżni, na bieżni na początek. Później jeszcze trochę się rozgrzeję. I ogień, ogień, kochani. E, zapraszam City Fit Gajek, super tutaj jest, naprawdę super. E, no i do Łukasza i Ilony. E, mamy naprawdę świetną grupę. Piękne dziewczyny. E, także same pozytywy. No co? Także trzymajcie kciuki za mnie, za moją grupę i do dzieła. Dam radę. Hejka, miłego dnia.